Siemano, ja jestem Kamil i witam Was na kanale Wzorowa Matematyka. Dzisiaj przed nami kolejny odcinek z cyklu Rozwiązywanie układów równań, a tym razem zajmiemy się metodą przeciwnych współczynników. Odcinek będzie naprawdę bardzo przyjemny, mam nadzieję, że już coś niecoś się dowiedzieliście po poprzednim, wtedy kiedy stosowaliśmy metodę podstawiania. Jeśli go nie pamiętacie albo nie oglądaliście, no to oczywiście gorąco polecam do niego wrócić, dlatego że to są tak w sumie alternatywy i one się wymieniają. Także polecam znać obie metody. I co, jak ten odcinek Wam się spodoba, no to oczywiście zostawcie tą łapę w górę, subskrypcję tam na dole na kanale. Gorąco Was zapraszam tak samo na mojego Instagramka, no bo fajnie, bo jakbyście wbili, no nie? I my powoli będziemy się zabierali za przechodzenie do teorii. Odcinek naprawdę nie będzie jakiś długi, a tym bardziej nie będzie trudny, więc damy radę, damy radę i chodźmy już do tej teorii. Także w sumie to jest tutaj głównie jedno twierdzonko i brzmi ono następująco. Jeżeli obie strony pierwszego równania układu pomnożymy przez dowolną liczbę różną od zera i obie strony drugiego równania pomnożymy przez dowolną liczbę różną od zera, a następnie równania układu dodamy stronami i tak otrzymanym równaniem zastąpimy dowolne równanie z układu równań, to otrzymamy układ równań równoważny danemu. O co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że musimy coś, w sensie chodzi w tym o to, że wykorzystujemy tu głównie mnożenie i dodawanie układy stronami. Aczkolwiek pamiętajmy, że mnożenie to tak naprawdę dzielenie, w sensie dzielenie jest odwrotnością mnożenia, a odejmowanie to tak naprawdę dodawanie, tylko że liczb przeciwnych. Więc przez dodawanie i mnożenie rozumiemy tak samo, że możemy tutaj stosować odejmowanie i dzielenie, chociaż nie jest tak praktyczne, ale jak mamy podzielić przez 2, no to to jest razy 1 druga. Więc wiemy, o co chodzi i skupmy się też może na odejmowaniu i dzieleniu, więc o tym pamiętajmy, ale jako że właśnie jest w twierdzeniu mowa o dodawaniu i o mnożeniu, ja tak samo będę się starał korzystać tylko i wyłącznie z tego dodawania i z mnożenia, chociaż pamiętajmy, że również odejmować i dzielić stronami można. No, a my chodźmy do zadań. I tak, co należy tutaj zrobić? Tutaj należy pomnożyć to razy 3 drugie, albo w zasadzie razy minus 3 drugie. I możemy pomnożyć razy minus 3 drugie, później Wam powiem, dlaczego nie mnożymy razy 3 drugie, chociaż też byśmy mogli, no ale stosując się właśnie do twierdzenia, które podałem, pomnożymy razy minus 3 drugie. Ok, pierwsze równanie, czyli mnożąc to razy minus 3 drugie, widzimy, że to jest minus x plus 6y, ok, równa się minus 9. A przypiszmy sobie drugie równanie, czyli jest x minus 6y równa się 9. No i to było właśnie mnożenie, o którym było mowa w twierdzeniu, a teraz musimy dodać równania stronami. Jest masa sposobów i ile osób, tyle technik dodawania stronami. Ja dodaję to w ten sposób, że po prostu cały układ równań podkreślam. Po lewej stronie dodaję plusik, żebyśmy wiedzieli, że dodajemy właśnie te równania stronami. I chodzi o to, że jakby minus x plus x, czyli to jest 0, ok?
Później jest 6y plus minus 6y, czyli dalej jest plus 0 równa się minus 9 plus 9, a minus 9 plus 9 tak samo dajemy równa się 0. Czyli ostatecznie nam to daje postać 0 równa się 0, czyli jest to układ nieoznaczony, więc każda para liczb x, y jest rozwiązaniem tego układu równań. Dokładnie, o to w tym właśnie chodzi. I to był właśnie układ nieoznaczony, ale znajdźmy też taki układ, który będzie oznaczony i go rozwiążmy i tam bardziej się dowiecie, o co chodzi. Także co z tego możecie zapamiętać na początku? Mnożymy i dodajemy stronami. Dodawanie stronami wygląda właśnie następująco i zamiast dodawania stronami możemy też odejmować stronami i gdybyśmy odejmowali stronami, to wystarczyłoby to pomnożyć razy 3 drugie, a później odjąć stronami i tak samo by wyszło 0, albo można byłoby podzielić to przez 2 trzecie u góry. Pierwsze równanie zamiast mnożyć razy to 3 drugie, więc to jest jakby jak chcecie. Pamiętajmy, że wszystko jest swoją odwrotnością w matematyce i też no, warto tak stosować czasami, nie? Bo będzie szybciej po prostu. Ok, także przed nami jest już drugi układ równań i z tymi równaniami też coś trzeba zrobić. Także zacznijmy sobie tu od pomnożenia razy 9, dlatego że widzimy, że jest 1 dziewiąta i chcemy się pozbyć tego mianownika, a tutaj pomnóżmy sobie to po prostu razy 2 chyba dokładnie, żeby się pozbyć też 0,5. 0,5 to jest 1 druga, więc dlatego mnożę razy 2. Ok, 2 trzecie razy 9 to jest oczywiście 6, czyli jest 6x minus y równa się 6 razy 9, haha, to jest 54. No dokładnie. No i co? I teraz 0,5 razy 2, no to jest oczywiście x. I to się równa, sorry, 0,5y powinno być, tylko się oczywiście wywaliłem, jakoś źle przepisałem. 0,5y dokładnie, czyli to jest y, tak, równa się 6x minus 10. Dobra, no i coś ta postać nam mówi? Wydaje mi się, że coś ta postać nam już może tutaj mówić. Odejmijmy sobie tutaj po prostu 6x i teraz dalej przepiszmy sobie ten układ równań. Pierwsze równanie to zostawiamy w spokoju, czyli 6x minus y równa się 54, a tutaj dajemy sobie minus 6x plus y równa się minus 10. Dokładnie. I przepisałem nie y minus 6x, żebyśmy po prostu lepiej widzieli, że dodajemy to stronami i że te wyrażenia po raz kolejny nam się będą zerowały, więc dziwne, wcześniej był układ nieoznaczony, a teraz trafiliśmy na układ sprzeczny. Czyli 0 równa się i skoro dodajemy, to jest 54 dodać minus 10, czyli jest to 44, co jest oczywiście sprzecznością i cały układ jest sprzeczny, więc nie ma żadnego rozwiązania, żadna para liczb x, y nie spełnia tego układu równań. Ok, tym razem zadanie z treścią nam się trafiło. Wykres funkcji liniowej y równa się f od x przechodzi przez punkty a o współrzędnych 21, 8 i b o współrzędnych minus 9, minus 12, a wykres funkcji liniowej g od x równa się 1, 1 szósta x minus 9 przecina wykres funkcji f W punkcie C. Wyznacz wzór funkcji f. Ok, zaczynamy od wyznaczenia wzoru funkcji f, a później będziemy musieli obliczyć współrzędne tego punktu, w którym dwie te proste się przecinają. Dobra, jak wyznaczyć wzór funkcji f? Widzimy, że mamy podane dwa punkty, przez które przechodzi ta funkcja f. Także oznaczmy sobie x, y, x, y dokładnie i wiemy też, że jest to funkcja liniowa. Funkcja liniowa ma wzór y równa się ax plus b, przypominam. Więc teraz po prostu należy ułożyć w układzie równań dwa równania, w którym podstawimy za x i za y te punkty. Pierwsze równanie, jako że nie możemy niestety robić odejmowania stronami, co byłoby bardzo proste, to pierwsze równanie pomnóżmy sobie razy minus 1. Ok, po pomnożeniu tego razy minus 1 widzimy, że jest to minus 8 równa się minus 21a minus b. Tutaj przepisujemy, czyli minus 12 równa się minus 9a plus b. Teraz cały układ należy dodać stronami, czyli minus 8 plus minus 12 to jest minus 20 równa się minus 21a plus minus 9, czyli jest to minus 30a, a b nam się oczywiście skróci. Stąd widzimy, że a równa się 2 trzecie, super, a za b sobie po prostu podstawmy. Więc skorzystajmy może chociażby z tego tutaj równania i przekształćmy sobie to w ten sposób, że b równa się 9a minus 12, a to z kolei się będzie równało b równa się 9 razy 2 trzecie. 9 razy 2 trzecie to jest 6, 6 minus 12, czyli to będzie równe minus 6 oczywiście. Czyli tak, mamy już tutaj właśnie wyznaczone nasze parametry, czyli a równa się 2 trzecie, w sumie to nie parametry, tylko wyraz wolny i współczynnik kierunkowy, a b równa się minus 6. Czyli w jaki sposób możemy zapisać wzór funkcji f od x, czyli y równa się 2 trzecie x minus 6. To jest właśnie wzór, który musieliśmy tutaj wyznaczyć. Teraz zajmijmy się wyznaczeniem tych współrzędnych punktu C, w którym te dwie proste się przecinają. No i w jaki sposób to robimy? Już na jednym z ostatnich odcinków tłumaczyłem. Po prostu, skoro te proste mają się przecinać w jakimś punkcie, to znaczy, że wzory tych prostych trzeba do siebie przyrównać. Czyli skoro mamy wzór pierwszy y równa się 1, 1 szósta x minus 9, bo przypominam, g od x to jest tak naprawdę y i f od x to też jest tak naprawdę y, to przyrównajmy sobie, żeby nie wchodzić też na kamerkę, 1, 1 szósta x minus 9 równa się 2 trzecie x minus 6. Wszystko poprzenośmy sobie na jedną stronę, czyli jest to 7 szóstych x minus 2 trzecie x to od razu zamienię na 4 szóste, ok? Minus 4 szóste x, to się z kolei równa 3 po przeniesieniu. Dobra, tutaj widzimy, że to jest 3 szóste x równa się 3, czyli 1 druga x równa się 3, Dokładnie. To oznacza z kolei, że x równa się 6. To jest pierwsza współrzędna tego naszego punktu C, a teraz obliczmy współrzędną y tego punktu C, czyli chociażby do tego, albo do tego wzoru g od x, albo do f od x należy podstawić po prostu x równego 6, czyli y równa się 2 trzecie razy 6 minus 6, co z kolei oznacza, że to jest 1, to jest 2, czyli jest 4 minus 6, to to się równa minus 2. Więc współrzędne punktu C będą takie 6 minus 2. Dokładnie, więc wyznaczyliśmy już punkt, w którym te dwie proste się przecinają. Mam nadzieję, że to było dosyć jasne. Myślę, że nie powinno być dosyć trudne. Także tak, o co chodzi w wyznaczeniu współrzędnych punktu C? Podstawiamy dwie proste pod siebie i one się zawsze przecinają w punkcie C. Obliczymy jedną współrzędną, później na podstawie tego drugą podstawiamy do wzoru. A jak obliczyć wzór? Skoro wiemy, że to jest funkcja liniowa, znamy jej postać ogólną, mamy podane dwa punkty, przez które ona przechodzi, to po prostu należy utworzyć układ równań i bez problemu to jesteśmy w stanie wyliczyć. No dokładnie, a my chodźmy już do kolejnego zdania. Dobra, teraz trafiło nam się już nieco ciekawsze zdanie, także tutaj polecam się skupić i uważać, bo serio jest cięższe troszkę. Także tak, wykresy funkcji liniowych f od x równa się m minus n razy x minus 5n plus m i g od x równa się minus 3x plus 3m minus 8n minus 2 przecinają oś y w tym samym punkcie. Do wykresu funkcji f należy punkt A o współrzędnych minus 7, minus 20. Oblicz m oraz n. Co jest tutaj istotną informacją? Istotną informacją jest to, że oba wykresy przecinają się w tym samym punkcie, przecinają się. I wiemy, że tym punktem jest punkt OY, a punkt OY ma współrzędne 0 i jakąś tam wartość y, która jest nieważna, dlatego że skoro ma współrzędną tą samą y, to będziemy mogli te wzory funkcji do siebie podstawić, bo wiemy, że f od x równa się y i g od x też równa się y, a skoro współrzędna x jest równa 0, więc wyzerują nam się niektóre rzeczy przy x. I to będzie tutaj naprawdę bardzo znaczące. No ale teraz korzystając z tego też, że mamy podane właśnie punkt A o współrzędnych x, y na minus 7, minus 20, no to skorzystajmy z tego, żeby jednak jakoś coś tam może obliczyć, wywnioskować. Także zaczynając podstawianie, to minus 20 równa się m minus n razy minus 7, oczywiście, minus 5n plus m. Ok, sprowadźmy to do najprostszej możliwej postaci. Czyli tak, minus 20 równa się minus 7m plus 7n minus 5n plus m. Ok, teraz redukujemy sobie wyrazy podobne, czyli widzimy, że jest minus 20 równa się 7n minus 5n, czyli to jest 2n minus 6m. Ok. Sorry, zauważyłem w ogóle, że mam błąd, w sensie w przepisaniu tutaj był plus, w sensie wcześniej tutaj był minus, a tutaj powinien być plus. Nie waży to w ogóle, dlatego że jeszcze z tego nie korzystaliśmy, a skorzystamy z tego dopiero teraz. Także tak, co musimy tutaj zrobić? Widzimy, że obie te funkcje przechodzą przez ten sam punkt OY. Dokładnie. Więc skoro przechodzą przez ten sam punkt, to znaczy, że y można do siebie podstawić, a skoro są x równe 0, to znaczy, że wszystkie wyrażenia z x się zerują. Czyli widzimy, że będzie to miało postać minus 5n plus m równa się 3m minus 8n minus 2. Bo wszystko, co z x nam się wyzerowało, a mogliśmy do siebie to przyrównać przez to, że przecinały się w tym samym punkcie o wartość y. Dobra, stąd mamy, że jest to 3n minus 2m równa się minus 2. Dobra, także mamy już tutaj dwa równania, to jedno oraz to tutaj drugie. I teraz należy z tego zrobić układ równań i później już nie będzie żadnych problemów. Także tak, jak należy to tutaj wykonać? Układ równań będzie wyglądał następująco. 3n minus 2m równa się minus 2 oraz minus, albo od razu napiszę to tak, że 2n minus 6m równa się minus 20. No i teraz pamiętajmy jeszcze, że jesteśmy w temacie, że musimy robić to metodą przeciwnych współczynników, więc tak to wykonajmy. Pomnóżmy sobie pierwsze równanie razy minus 3 i wszystko nam wyjdzie w porządku. Czyli będzie to minus 9n plus 6m równa się 6. Dokładnie, a tutaj przepisujemy, nic nam się nie zmienia, czyli 2n minus 6m równa się minus 20. Teraz widzimy, że należy to dodać ze sobą stronami, czyli będzie to minus 7n, tutaj nam się to zeruje, równa się minus 14, tak? Dokładnie. Czyli widzimy, że po podzieleniu przez minus 7 n będzie równe 2. No a na podstawie tego, że n jest równe już 2, to możemy obliczyć sobie chociażby m i wyciągnijmy sobie z jakiejkolwiek postaci z tego na przykład równania. Czy jest to 2 razy 2 minus M równa się minus 20. Ok, to zamienimy teraz jeszcze stronami, czyli 20 plus 4 równa się 6m, czyli 6m równa się 24, czyli m równa się 4. Dokładnie. No i już zrobiliśmy to, o co nas prosili w tym zadaniu, czyli widzimy, że m równa się 4, a n równa się 2. No i to było całe to nasze zadanie. I właśnie w ten sposób wykonuje się te wszystkie zadania metodą przeciwnych współczynników. To było zdecydowanie najcięższe, bo było tutaj z treścią i troszkę rzeczy też należało zauważyć. Także co, ja Wam już dziękuję gorąco za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i sporo się tutaj dowiedzieliście, a myślę, że na spokojnie mogliście. Także co, rozwiązywanie układów równań już mamy za sobą. Znacie wszystkie sposoby. No i jeszcze został nam kolejny odcinek z zastosowania właśnie rozwiązywania układów równań, ale myślę, że doskonale już sobie z tego zdajecie sprawę i widzicie to. Także co, ja dziękuję za oglądanie i zostawcie tą łapę w górę. No zostawcie, bo myślę, że to jest warte tego, żeby stawić tę łapę w górę. Subskrypcję tam na kanale, wbijajcie tak samo na Instagrama, gorąco zapraszam. No i co, i widzimy się już przy kolejnym odcinku z zastosowania rozwiązywania właśnie układów równań. Także co, ja lecę i siemano!